Widać dokładnie wysepki na Mekongu. Wy obstawiajcie, ile może mieć ten most.
Pokażę.
No przepiękne. O, zdjęcia. Cześć.
Cześć i czołem.
Tak mieszkaliśmy przez nasze ostatnie 3 nocki.
No chyba nawet 4.
Może nawet 4. I dzisiaj decyzja. Spadamy stąd.
Tutaj są namiary i cennik. Mamy to. Nasza zupa.
Mamy śniadanie. Żeby tradycji stało się zadość, przyjechaliśmy znowu do miejscówki, w której byliśmy i w poprzednim roku, i na wyjeździe z Ben Tre jedliśmy tutaj śniadanie. Mamy pho thai, czyli surową wołowiną ścinającą się w zupie, fura kiełków, fura ziół, do tego jeszcze dodatkowa miska z też mięsem i wywarem. To można doprawić z tego, co widziałam, jak lokalsi robią i potem dodawać do tej zupy, więc zupa wypas z podwójnym mięsiwem. 25 tysięcy, tak?
20 nawet.
20 tysięcy, więc 3,60.
Wyczekautowaliśmy się z naszego hotelu.
Tak.
Właściwie to 4 noce tutaj byliśmy. Przeleciało szybko. Ja ogólnie mam takie wrażenie, że się podróży po Azji jeden z najlepszych hoteli. Na pewno ma najlepszy stosunek jakości do ceny. Bo za 36 zł takie warunki to jest naprawdę... Oj, życzyłbym sobie i wam, żeby takie warunki spotykać.
Tak. A teraz pomykamy na północ. Hello. Zanim wyjedziemy z delty Mekongu, to myślę, że z 2 dni miną. Jeszcze trochę będziemy w zielonym. Przejeżdżamy obok pagody i ja mówię do Mariusza, zobacz, jakie ładne drzewo, kwitnie. Zobaczmy, jakie ma kwiaty.
Uuu.
Cudo!
Podjadę bliżej, czekaj, pokażę.
No przepiękne.
I tutaj będą się kolejne rozwijać, ale to w ogóle wygląda tak, jakby to był środek kwiata, a tutaj te dookoła to były jego płatki, ale to tutaj są kwiatki.
Płatki.
I bardzo tak przyjemnie miodowo pachną. Ślicznie, nie? To przy okazji wjedziemy też do pagody. Pani Budda siedzi na takim postumencie w oczku wodnym z kwiatkami lotosu. Chyba nie pokazywaliśmy wam jeszcze. A jest szansa, bo one zwykle są bardzo niedostępne w jakichś takich kanałach przydrożnych, w wodzie, a tutaj mogę bardzo blisko tego kwiatka lotosu podejść i wam pokazać. No, czyż nie jest piękny? Jeszcze w temacie kwiatów. Znacie takie kwiatki, które się nazywają służki, zdaje się? No to w Wietnamie też są takie. I mimo że jesteśmy przy świątyni, to wcale nie przeszkadza, aby suszyć tutaj warzywa na słońcu. Wydaje mi się, że tutaj mamy białą rzepę. A tu, co pani rozkłada? Nie wiem. A, to jest cebulka. Pachnie intensywnie. Dzisiaj mamy do pokonania tak prostą drogą jakieś 20 kilometrów.
O, zgrozo.
Ale jedziemy jakimiś bocznymi uliczkami, więc pewnie do 30 dobijemy. Forma rośnie, co?
Tak, ale trzeba przyznać, że z każdym dniem ja czuję się coraz lepiej. Więc myślę, że lada dzień wrócimy do 50, 70.
Wygląda na to, że trafiliśmy w jakąś miejscówkę turystyczną, ponieważ widzę tutaj kilka autokarów i busów. Do tego reklamy z przewożeniem ludzi, turystów, więc jakaś turystyczna miejscówa.
Ja myślałam natomiast, że my tutaj może jakiś prom złapiemy, ale promu chyba nie ma. Natomiast widzę nasz most.
Wykorzystaliśmy fakt, że tutaj jest jakaś agencja turystyczna i od razu podpytaliśmy.
Tak, i w ogóle jak dopłynęliśmy, <laughs> dojechaliśmy do frontu rzeki, tam jest mnóstwo właśnie takich turystycznych łódek, więc wjechaliśmy tu z czystej ciekawości. Co oni tu oferują? Tutaj na Mekongu są dwie, właściwie nie, są cztery wyspy, ale na dwie płynie taka łódka.
4 widzę. Mhm.
To zajmuje ile ona powiedziała? 2 godziny.
2 godziny.
Szybko. I tam się odwiedza jakiś między innymi fabrykę miodu, znaczy <laughs> wytwórnię miodu. No jakieś takie różne pierdoły.
Ma to kosztować 500 tysięcy wietnamskich dongów.
Od łebka?
Czyli 90 zł. No właśnie nie jestem pewien.
Od łebka, tak?
Spytaj.
500 Vietnamese dong per one? One person? Two.
For two. Mhm. Czyli po 250 tysięcy.
Dobra, czyli na dwie osoby. Po 45 zł za łeb.
Mhm. Zboczyliśmy na moment z głównej drogi, żeby wjechać do restauracji. Restauracja jest bardzo fajnie położona.
Pijemy tu sobie kolę?
Pewnie. Restauracja znajduje się nad rzeką.
Przechodzę teraz przez tą knajpę, nazwijmy to przez ogród tutaj. I tu jest taka wieża. Zamierzam na nią wejść. A dojście do tej wieży, widzicie, przez taką kładkę przy kanale. Tutaj widziałam już kilka łódek, które tędy właśnie przepływają. Więc pewnie po drodze są jakieś atrakcje. A ja uderzam do góry. Pomacham Mariuszowi. Woo! <laughs> Zobaczcie, jak tutaj ładnie te kanały meandrują. Wow! A tu widać staw. Chłopaki łowią ryby. Czad.
I co my tu mamy? Ładniejszy widok na most, na te wioski na rzece. I tutaj sporo łajb się zatrzymuje, więc tam musi być też jakaś knajpa albo jakaś inna atrakcja turystyczna. Ponieważ siedzimy na takim, nazwijmy to, pomoście, mamy doskonały widok na piękny most. My do Majto dojeżdżamy, nie? Tak, do Majto, tak mi się wydaje. Będziemy przez ten most przejeżdżać. On nie dość, że jest zlokalizowany nad rzekami, to jeszcze nad wyspami, bo to, co ten pas zieleni, który widzicie, oj, o to jest wyspa na Mekongu. Jeszcze odnośnie tego mostu, on się zaczyna tutaj, tu, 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 tu i teraz prowadzi nad tą wyspą, właśnie przez ten most, który wam pokazałam i jeszcze, jeszcze dalej. Bardzo długi.
I tak oto z niewinnej coli, którą wypiliśmy,
Będziemy jeść niezłe żarcie. Słuchajcie, 5 lat temu, jak byliśmy w delcie Mekongu, to byliśmy na zorganizowanej wycieczce. Między innymi wtedy odwiedziliśmy fabrykę cukierków kokosowych, którą nareszcie w końcu, wczoraj znaleźliśmy. I podczas tego turu dawali nam jedzenie. I przyjechaliśmy do takiego jakby domostwa tuż przy kanale i pani nam na naszych oczach zawijała sajgonki. To było na świeżo oczywiście wszystko robione i dodatkowo była ryba. I smak tej ryby fenomenalny. I jak za każdym razem jesteśmy w delcie Mekongu, szukamy czegoś podobnego, no i nie możemy znaleźć. I dzisiaj poszliśmy po rozum do głowy. Po prostu pokazaliśmy panu, że my chcemy taką rybę. No i on kiwnął głową, że spoko.
że ma
Że ma. I to jest w ogóle, jak ona się nazywa?
elephant, tak, ucho słonia.
Ucho słonia. Ryba ucho słonia. Więc będziemy to jeść. Bo pan się <laughs> pomyli. My już wydoiliśmy całą.
Chciałbym dodać, że do tej ryby prawdopodobnie też dostaniemy sajgonki.
Świetnie.
Tak mam nadzieję, bo
Ja też mam nadzieję, że to będzie... No ale zrobią nam to. Come on.
co będzie, to będzie. No i też jak na wietnamskie warunki to nieźle tu przybulimy, bo wam pokazał na razie 160 tysięcy za kilogram.
No zobaczymy ile to w sumie wyjdzie, ale nastawiamy się, że to jest taki old school, może nie old school, ale takie powrót do <laughs> przeszłości, sentymentalny smak, dlatego ja myślę, że możemy troszkę zaszaleć i mieć rozpustę.
Zobaczymy, no. Zaszaleć. No, jak na polskie warunki to zupę pomidorową byś dostała.
Ja jestem bardzo podekscytowany, jak ta rybka wygląda, tym bardziej, że będą ją wyciągać świeżo z wody. Tu widzę, pani przygotowuje posiłki, pewnie jakaś wycieczka zaraz podjedzie. Tak, a jeśli chodzi o moją rybę, to to jest któraś z tych ryb. Tak wygląda jak ta. Taka. Ale o. Taka bym powiedział na wpół śnięta.
No i mamy, przypłynęła <laughs> do nas ryba, no wygląda to obłędnie, sami zobaczcie. Mamy dodatki, czyli makaron ryżowy, zioła w postaci tajskiej bazylii, nie wiem czy tam coś jeszcze jest, będziemy próbować i wtedy się przekonamy. Są warzywa, mamy ananasa, mamy ogórka, mamy niedojrzałego banana i mamy star fruit, czyli, Boże, gwiezdny owoc, jak to się nazywa?
Czyli mamy warzywa i owoce.
Tak, niedojrzałe. Więc będą kwaśne, no raczej kwaśne. Mamy też papryczki chili i też jest sos. Ja już próbowałam ten sos, to jest bardzo ciekawy smak. On jest na słodką modłę, z wyczuwalną, zdecydowaną taką nutką tamaryndowca. Jest też imbir. Co jeszcze? No idea. I będziemy różne te właśnie składniki wsadzać w papier ryżowy i będziemy robić własnoręcznie sajgonki.
Wydaje mi się, że przydałaby się woda, żeby ten papier ryżowy można było potraktować wodą.
Nie trzeba wody, dlatego że ten sok z ryby, z jarzyn, on zwilży papier ryżowy i nie ma potrzeby jego namaczania. Easy.
A.
O, co za mieszanina smaków. Ja nie mogę. Najpierw z pełną gębą. Tajska bazylia. Więc jest taka świeżość ziół. Potem chrupkość ryby. Na koniec lekki kwasek z jarzyn. O matko, jakie to pyszne. Sos do tego to jest majstersztyk, ponieważ dodaje tej tamaryndowej słodyczy.
Oczywiście papryczki chili też dodają swoje ostrości gdzieś tam delikatnie. To jest niebo w gębie. I koniec naszej <laughs> uczty. Zostało tylko ości i no te płetwy itp. Itd. Odpady z ryby. Pięknie podane, nieprawdaż? Bardzo nam się to podoba i w smaku było doskonałe. Wiecie, wylizaliśmy wszystko przy okazji, zrobiliśmy tutaj niezły pierdalnik, ale kit z tym. 160 tysięcy dongów za kilogram tej ryby. Ile tak naprawdę zapłacimy, okaże się przy kasie. Siedzimy tutaj już 1,5 godziny i jest nam tak dobrze, ale myślę, że lada moment będziemy stąd uciekać. Co, Mario?
Tak, pojedziemy na hamak, bo tam u góry jest.
<laughs> Tylko jeden <laughs> świniaku. Płynie pani łódką. Ta pani ma w łódce wiosło, ale ma też silnik. I to jest niesamowite. Wietnamczycy są cwani jak cholera. Słuchajcie to. Turystów hello, xin chào. Turystów obwożą tutaj po tych małych kanałach na łódkach z wiosłami. Natomiast tylko ich wysadzą w jakimś punkcie i mogą odpływać za pierwszym lepszym krzaczorem, <laughs> za winklem. Zaraz odpalają silnik i spadają. Nie chce im się wiosłować. To wszystko jest pod turystów. A tu zacumowane łódki. Obok, nie wiem, czy to jest restauracja, czy co. Ale stale dopływają tu turyści.
<coughs> Chciałem powiedzieć, że wyjeżdżamy z tej restauracji, ale pierwsze, co mi się nasunęło, że jestem tak objedzony, że chce mi się żygać. <coughs> Teraz mamy wyzwanie, challenge. Mamy do pokonania most, niemały most.
Tak, on jest bardzo długi. Nie wiemy do końca sami. Będziemy sprawdzać na liczniku. A wy obstawiajcie, ile może mieć ten most podczas naszej jazdy. Dobra, ile mamy teraz?
W prawo. 16,75.
Dobra. No to heja!
Jestem skulona tutaj za takim murkiem, ponieważ tu tak bardzo nie wieje i mogę wam powiedzieć, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na moście, na szczycie, nie mogliśmy się oprzeć pokusie, aby nie zobaczyć tutaj z góry. Po prawej stronie, zaraz wam jak pokażę, to ten zielony kawałek lądu to jest wyspa. No, wyspa na Mekongu. Nie tylko my podziwiamy widoki. Tutaj mamy wioskę na rzece. Oni zapewne tutaj hodują jakieś stwory morskie. A tu co mamy? A to są owoce. Nazwa potoczna to jest dłoń Buddy. Ależ robią. Są takie efektowne. To jest coś z rodzaju cytrusa. Skórka taka jak cytryny. I te owoce oni używają do ustawiania na tych ołtarzykach dla Buddy.
I mamy to. Mamy nasz pokój w hotelu.
Bardzo sensowny, dobry stosunek jakości do ceny. Płacimy za to 2 stówki.
Tak jak ostatnie 3 dni. Dla mnie niesamowite jest to, że <laughs> tak naprawdę to jesteśmy tutaj zupełnym przypadkiem, bo chcieliśmy dotrzeć do innego hotelu, ale jadąc po drodze
Pokaż, gadaj i pokaż.
Ola zauważyła miejscówkę z wow, Jakie kolory. Miejscówkę, gdzie sprzedają, jak to nazwać? Tak,
Dłonie Buddy, to cytronella, nie pamiętam. No.
jakieś tam warzywa.
Nie warzywa.
Owoce. W każdym razie tak stoimy, patrzymy, o, tam dwa bloki dalej jest jakiś hotel, tak wygląda sensownie. No i jesteśmy.
A teraz dojechaliśmy nad rzekę, tam widać most, przez który przejeżdżaliśmy. I tutaj zabudowa wietnamska. Szukamy pagody. No cholera, jak często! Słuchajcie, szukamy żarcia, są same kafejki. Chcemy kawę, jest samo żarcie. Chcemy świątynię, nie ma, jakieś inne atrakcje. Świątynię, którą widzieliśmy w zeszłym roku. Ale przez, no można powiedzieć, totalny przypadek w poszukiwaniu właśnie żarcia mamy świątynię, na którą początkowo polowaliśmy. O! Jest akcja. Idziemy do góry.
Hello!
Ile mi zajęło?
2 minuty 23 sekundy. Tak, po tym moście dzisiaj zaiwanialiśmy. Ale to ciekawie wygląda. Mamy tutaj jedną wyspę, druga, trzecia. No faktycznie, 4 wyspy.
Na każdym piętrze tej świątyni jest no, taki ołtarzyk. On jest w tym momencie za drzwiami zamkniętymi. Nie mogę się dostać, ale przez tutaj dziury w tej bramie mogę podejrzeć. Dotośtaliśmy się na górę, na 8. piętro i powiem wam, że widoki powalają. Coś niesamowitego. Widać dokładnie wysepki na Mekongu. Tu są takie 4, przez dwie z nich dzisiaj mostem przejeżdżaliśmy ponad. Też jest stocznia, budują statki i w ogóle widok na całe miasto tutaj megaśny.
Czyli polecamy. Poza tym bardzo wieje, więc...
Wieje jak cholera. Mam nadzieję, że to nagranie będzie spoko. Jesteśmy przy bardzo ruchliwym skrzyżowaniu i tutaj ja mam wrażenie, że ruch jest non-stop, ale tak wieczorem i rano jest największy. I my bardzo się spieszymy, więc szybko na temat, bo chcemy nakręcić jeszcze zachód słońca z naszego hotelu. A tak, Mariusz ma owsiankę ryżową z wieprzowiną, z wątróbką. Są jakieś galaretka z krwi, kiełki pewnie są, tak, są kiełki, więc Mariuszowi mówimy smacznego. Aha, jeszcze tutaj są takie jakby smażone paluchy z ciasta i pokrojone, więc one też doskonale się z tym komponują. Natomiast ja mam zupę bánh canh i ta zupa jest z pierożkami wonton. Dodam sobie troszkę limonki, bo ta zupa tak jakby troszkę zalatuje rybą. Ja mam wrażenie, że ten wywar może był robiony, nie wiem, na jakiejś suszonej rybie albo co. I pozwólcie, że spróbuję. Chcę szybko i nie wychodzi. Tak, sproszkowane krewetki tu widzę, pływają. A ja spróbuję tego pierożka wontona. Mięso wieprzowe w środku, mielone. Do tego troszkę wątróbki. Bardzo dobra zupa. Fajnie, bo tu trochę sałaty mi rzuciły, trochę szczypiorku. Sympatyczna zupa, naprawdę, bardzo mi smakuje.
Zachód słońca za nami, nie zdążyliśmy na niego. Natomiast wpadłem na pomysł, żeby zrobić ruch księżyca.
Ola, ty w polarze?
Tak, ja w polarze. Tak mnie trochę przewiało na tym naszym dachu hotelowym, bo wiatr zerwał się nieziemski jakoś tak po południu, a może tutaj cały czas wieje. W każdym razie czas kolacji, zamawiamy hutiu.
No.
No znowu, ja mam olbrzymią ochotę na zupę, a jakoś tak po drodze nie mogliśmy nic uświadczyć, więc pozostaje hutiu, no trudno. I jeśli film wam się spodobał, to łapka w górę, czekam na wasze komentarze i subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście.
Ja też czekam na komentarze.
Do następnego. Cześć! Widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!
Pa, pa. Trafiłem do banku Kien Long Bank. Chodzi o to, że się guzik zepsuł. Entrée, to są banany. A tam widzę kolega już napieprza w jakąś strategię.